Po raz czwarty w tym sezonie reprezentacja STOCK Polska kończy mecz wynikiem cztery do trzech. Z nami są czołowi zawodnicy ofensywni granatowo-czerwonych Daniel Iwan oraz Bartek Kisielewski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, bez przesady z tymi czołowymi.
Dobry wieczór. Panowie, powiedzcie, co się stało, że w pierwszej połowie dzisiejszego meczu z CHEIL-em nie mogliście się przebić przez obronę czarnych, a nie minęło kilka minut drugiej połowy i już prowadziliście cztery do trzech.
Wtorek to jest bliskość weekendu i po prostu pierwszą połowę schodzi z nas cały weekend, dopiero w drugiej połowie pokazujemy swoje oblicze i twarz. Chyba że ty masz inne zdanie.
Nie, po prostu musieliśmy się bardziej skoncentrować i trochę przemyśleliśmy taktykę przeciwnika i co zweryfikowała druga połowa, tak mi się wydaje.
Trochę przyspieszyliście grę, jakby większą liczbą zawodników zaatakowaliście?
Tak, w drugiej połowie wyszliśmy pressingiem, co może też spowodowało chaos w drużynie przeciwnika.
A ja bym dodał jeszcze ambicje, bo weszli nam trochę odciskiem, nie? Na te trzy zero no, musieliśmy się wziąć za siebie.
Jasne, panowie, jest to wasz drugi sezon w naszych rozgrywkach, można powiedzieć, że półtora cyklu za wami. Jakbyście opowiedzieli o waszych wrażeniach, może jakiś taki mecz, z którego dało się wycisnąć więcej, z którego jesteście najbardziej dumni, jak wam się tutaj gra, jak poziom, jak rywalizacja.
No, ciężko powiedzieć, dumni. Było też parę wpadek, których nie jesteśmy dumni, ale dla mnie najlepszym momentem był mecz tydzień temu, gdzie wygraliśmy bodajże dziesięć dwa czy jedenaście dwa. Wtedy to wyglądało tak, jakbym chciał, żeby wyglądało co tydzień.
Początek sezonu mieliśmy trudny, ponieważ mieliśmy chyba dwie porażki i remis. No i dopiero tak, sezon urlopowy i pró- pró- powoli się zgrywamy całym teamem, co powoli daje jakieś efekty i wyniki.
Sezon urlopowy, mało składu.
No właśnie, podobnie jak w pierwszym sezonie, na początku, tak jak stwierdziliście, kilka wpadek, druga część sezonu już lepsza, ale jedna rzecz u was się zmieniła. W pierwszym sezonie jakby wypompowaliście się w pierwszej połowie i w drugiej dużo mniej sił, a w tym sezonie już kolejny taki mecz, gdzie to wy odrabiacie straty i w drugiej połowie macie, macie więcej sił.
Może pod, nie wiem, podnieśliśmy kondycję do góry. No i też charakter doszedł do tego, że po prostu nie możemy przegrać trzy zero do przerwy i się wzięliśmy za siebie. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Może też po prostu zgranie, no i kondycja się podczas tych meczów wyrabia. Może to jest
I dwie, trzy nowe twarze, które doszły i podniosły poziom. Myślę, że docelowo moglibyśmy grać gdzieś tam w wyższej lidze niż ta nasza, ale to czas pokaże.
powoli.
Daniel, pytanie do ciebie. Ile razy trenowałeś swoją przekładkę, która została opanowana tak do perfekcji?
Z mlekiem matki wyssane, z mlekiem matki wyssane. No nie wiem, no troszeczkę, troszeczkę było trenowane, no.
Urodził się z tym.
Ale nie możemy tego mówić na forum, bo będą mnie czytać.
Dobrze, dobrze.
W internecie, kim jest postać Daniela.
Panowie, po dzisiejszym meczu jesteście coraz bliżej podium. Zakładam, że taki jest właśnie wasz cel, aby znaleźć się w tej pierwszej trójce.
Tak, tak, koniecznie. Trzecie miejsce to jest minimum, myślę.
No właśnie walczymy, wszystkie najważniejsze sprawy przekładamy wieczorne, żeby być na meczu i, i się oszczędzamy, <laughs> tak.
Żeby być. I się oszczędzamy w weekendu. Nie no, początek trochę sezonu zaspaliśmy i teraz to nadrabiamy i myślę, że na pudle skończymy.
Odrabiamy.
Jak będzie frekwencja dobra.
Mamy nadzieję.
Jaka jest szansa, że za tydzień w meczu we wtorek, w pierwszej części meczu nie będziecie odczuwać jeszcze bliskości weekendu?
<laughs>
Przełóżcie kolejkę na piątek.
<laughs> Zobaczymy po weekendzie. <laughs>
Nie, myślę, że będzie dobrze, będzie dobrze.
Dobrze. Niech będzie dobrze, tego wam życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzięki.